Tatuaż. Dlaczego ja? Bo castingi we Wrocławiu. Aquapark. Top model, tylko ten plus size. Figura już jest. Za małe. W lesie zawsze coś do jedzenia by się znalazło. Las. Paznokcie, zawsze można je jakoś zakryć. Forma nocna mnie bardziej interesuje. Chodzić spać o 22 i wstawać, kiedy się chce. Pierwsze płatki muszą być miękkie, a mleko zawsze gorące. Król Lew. Despacito. Opowieści tylko z Narni. Uuu, nie, telefon absolutnie nie, portfel. Boję się rekinów, więc jednak w kosmos bym wolała polecieć. Dom na odludziu, zdecydowanie. Włoska pizza.